W naszym regionie S P I Central Europe, tak jak w całej grupie S P I, bardzo duży nacisk kładziemy na bezpieczeństwo i zdrowie naszych pracowników. Bezpieczeństwo jest naszym wspólnym priorytetem. Dzisiaj mamy bardzo szczególny dzień, ponieważ mamy dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i dzisiaj właśnie obchodzony jest Grupowy Dzień Bezpieczeństwa. Wśród bardzo ciekawych szkoleń i inicjatyw mamy takie szkolenia jak szkolenia z udzielania pierwszej pomocy, szkolenia z użyciem prakty-, praktycznego sprzętu do gaszenia pożarów, warsztaty z, w zakresie bezpieczeństwa elektrycznego, warsztaty w zakresie kultury bezpieczeństwa i wiele, wiele innych ciekawych wydarzeń, na które bardzo serdecznie zapraszamy.